Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Wyznaczanie wzoru funkcji kwadratowej na podstawie jej własności. Zadanie osiemnaste. Wyznacz wartości współczynników b i c we wzorze funkcji kwadratowej opisanej wzorem f od x równa się dwa x kwadrat plus bx plus c, wiedząc, że funkcja f ma jedno miejsce zerowe, a jej wykres przecina oś O Y w punkcie P o współrzędnych zero, cztery. No dobrze, co wiemy o naszej funkcji? Wiemy, że współczynnik a jest równy dwa, jest liczbą dodatnią, czyli, czyli ramiona skierowane są do góry. Wiemy, że funkcja f ma dokładnie jedno miejsce zerowe, czyli dla nas jest to informacja, że delta równa się zero. I dodatkowo wiemy, że wykres przecina oś O Y w punkcie P. Wiemy, że wykres funkcji kwadratowej przecina oś O Y w punkcie o współrzędnych zero, c. Stąd wynika, że c jest równe cztery, czyli już mamy współczynnik c. Teraz musimy jeszcze znaleźć współczynnik b. Jak to zrobić? No wiemy, że funkcja jest w postaci dwa x kwadrat plus bx plus cztery, bo c jest równe cztery. Wiemy, że delta opisana jest wyrażeniem b kwadrat minus cztery razy a razy c. Wiemy, że delta jest równa zero, ponieważ funkcja ma jedno miejsce zerowe. Wiemy, że współczynnik a jest równy dwa i wiemy, że współczynnik c jest równy cztery. Zatem wstawiając do wzoru na deltę, wyznaczymy sobie współczynnik b. Czyli wstawiamy za deltę, wstawiamy zero, równa się b kwadrat przepisujemy, minus cztery przepisujemy, za a wstawiamy dwa i za c wstawiamy cztery. Minus cztery razy dwa to minus osiem i razy cztery to minus trzydzieści dwa. Gubimy minus trzydzieści dwa, czyli do obu stron równania dodaję trzydzieści dwa i zapisuję równanie od strony prawej, czyli b kwadrat jest równe zero plus trzydzieści dwa to trzydzieści dwa. No i nakładamy pierwiastek na nasze równanie, czyli tak naprawdę b będzie równe pierwiastek z trzydzieści dwa lub b będzie równe minus pierwiastek z trzydzieści dwa. No i tutaj należy jeszcze zauważyć, że trzydzieści dwa można zapisać jako szesnaście razy dwa. Pierwiastek z szesnastu to jest cztery, czyli b jest równe cztery pierwiastki z dwóch lub b jest równe minus cztery pierwiastki z dwóch. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.